Bliżej końca rozgrywek, tym więcej podtekstów. Jak zwykle ci najlepiej zorientowani wiedzieli wcześniej, jak zakończy się mecz Odry z G K S-em Katowice. Można było odnieść wrażenie, że jedynymi niezorientowanymi byli szkoleniowcy obydwu zespołów.
Ja gram o prestiż miasta, o prestiż kibiców. Chciałbym, żeby i chłopcy zrozumieli tok mojego myślenia. Jasne, że cieszę się bardzo, że z tych punktów z zespołem, który tyle przeobrażeń w ciągu jednego sezonu w nim było. Chciałbym po prostu, żeby dzisiaj była sportowa przede wszystkim walka, dobre widowisko. Został mecz przeniesiony na godzinę dwudziestą. No, myślę, że w Opolu, żeby, krótko mówiąc, zawiało dzisiaj pierwszą ligą.
Trener Paweł Kowalski jak zwykle w ostatniej chwili wychodzi z szatni. Panie trenerze, to już taki zwyczaj, czy pan się tam koncentruje?
Nie, tak muszę wychodzić. Ostatni. Zawsze kapitan wychodzi ostatni ze statku, schodzi ostatni ze statku.
Panie trenerze, za chwilę zaczyna się mecz. Niech pan zdradzi, jak mają grać chłopcy?
Tak, żeby wygrać.
To znaczy?
To znaczy, no jeśli bym miał porównywać to do meczu z Łęczną. Z rozmachem, dobrze. No, no musimy chcieć grać u nich na ich połowie.
Po raz pierwszy
Tak, zakłada, tak zakładamy, żebyśmy tam chcieli grać.
będziecie grali przy świetle. Czy to coś zmienia?
Nie zmieniamy, jesteśmy, jak, jak wiemy, to jest zespół, który nieraz już grał przy świetle i to, to nie ma znaczenia dla nas.
Opolski mecz rozpoczął się jednak od ataków gospodarzy grających szeroko i z pierwszej piłki. Bramkarz G K S-u Katowice Jarosław Tkocz pokazał się z jak najlepszej strony, pewnie interweniując w kilku sytuacjach. W dziewiątej minucie Jaskot próbował strzałem z rzutu wolnego zaskoczyć bramkarza gości, ale bez powodzenia. W pierwszych dwudziestu minutach katowiczanie ograniczali się do sporadycznych prób kontrataku, główną uwagę skupiając na obronie dostępu do własnej bramki. Odra najgroźniejszą sytuację stworzyła w czterdziestej czwartej minucie po rzucie wolnym egzekwowanym na wysokości pola bramkowego. Piłka zagrana do Mariana Kucharskiego, ten decyduje się na strzał, piłka odbija się jeszcze od piechoty i minimalnie mija bramkę Tkocza. Druga połowa rozpoczęła się od zdecydowanych ataków G K S-u. W czterdziestej szóstej minucie Kubisz decyduje się na techniczne uderzenie, po którym bramkarz Odry Rafał Kopanecki wybija piłkę na róg. Po rzucie rożnym bramkarz Odry popisuje się kolejną udaną interwencją i w Opolu jest nadal bezbramkowy remis. Później do głosu dochodzą pseudokibice. Katowiccy starają się wedrzeć na boisko, natomiast miejscowi rzucają race. Efekt? Sędzia Gilewski przerywa pojedynek na kilka minut, a Odrze grozi poważna kara finansowa. W pięćdziesiątej drugiej minucie wydawało się, iż Dudek musi zdobyć bramkę. Zabrakło niestety zimnej krwi i piłka poszybowała wysoko nad bramką. W pięćdziesiątej dziewiątej minucie Artur Andruszczak otrzymał podanie przed polem karnym, mocno strzelił, ale i tym razem Kopanecki pewnie sparował to uderzenie.
Pięć minut później Marcin Bojarski otrzymał prezent od opolskich obrońców. Strzelił w długi róg, ale piłka odbiła się od słupka i wróciła do gry. W miarę upływu czasu gra G K S-u nabierała rumieńców. Goście nie trzymali się już kurczowo swojej połowy, raz po raz starając się stworzyć groźne sytuacje pod bramką Kopaneckiego. I właśnie w siedemdziesiątej minucie bramkarz Odry w sobie wiadomy tylko sposób obronił strzał Andruszaka, otrzymując rzęsiste oklaski. Jedyna bramka w tym meczu padła w osiemdziesiątej czwartej minucie. Kolejna dobra sytuacja została wykorzystana przez Adama Bałę. Trener Paweł Kowalski miał trenerskiego nosa. Zaledwie sześćdziesiąt sekund wcześniej wpuścił tego zawodnika na boisko, a on odwdzięczył mu się bramką. Już do końca wyniku nie uległ zmianie. G K S Katowice pokonał Odrę Opole jeden do zera.